W ciemności, gdzie światło gwiazd zgasło na wieczność, Naraka dryfowała jak relikt zmarłego świata. Komandor Elien Reyes siedział w fotelu kapitańskim i patrzył przez panoramiczny wizjer na przestrzeń, która była zbyt cicha. Nie chodziło o brak dźwięku, przestrzeń zawsze była niema, lecz o uczucie, że coś czai się na krawędzi zmysłów, coś, co obserwuje, ale nie daje się zauważyć. Raporty sensorów były zgodne, słońce układu Y trzysta czternaście, znane z intensywnego życia jeszcze czterdzieści lat temu, teraz było martwą kulą żużlu, jakby zużyło miliardy lat paliwa w zaledwie dekadę. Gwiezdna śmierć bez supernowej. Brak sygnatur neutronów. Brak energii. Jakby zostało wypite. To niemożliwe, szeptał doktor Verdyn, główny astrofizyk misji, patrząc na dane, które nie miały sensu w żadnym znanym modelu fizycznym. Reyes milczał, ale jego dłonie zacisnęły się na podłokietnikach. Mimo trzech dekad w służbie, to był pierwszy raz, gdy czuł coś gorszego niż strach, niemoc. Wylądowali na najbliższej planecie Falase Prime, ciałem niebieskim bez atmosfery, dryfującym w bezdennej nocy. Sondy pokazały struktury geometryczne, sztuczne. Ludzkość nie miała kolonii w tym rejonie. Zespół zwiadowczy wszedł do jednej z ruin i sygnał zanikł. Wysłał drugą drużynę. Odeszli w ciszy. Na kanałach komunikacyjnych nie było nawet szumu. Cisza była aktywna. Reyes czuł, jakby ta ciemność nie była tylko brakiem światła, ale przestrzenią, która pożera istnienie. Gdy sam zszedł na powierzchnię, jego skafander odmówił współpracy, ale on i tak czuł na twarzy zimny powiew. Coś niemożliwego. W strukturze ruin znajdował się monolit, pulsujący minimalnym światłem, ale tylko wtedy, gdy nikt nie patrzył bezpośrednio. I z każdym powrotem na Narakę, Reyes czuł, jakby zostawiał fragment siebie. Trzeciego dnia porucznik Mira zaczęła mówić w języku, którego nikt nie znał. Czwartego technik Han zobaczył słońce, które nie istniało. A piątego doktor Verdyn po prostu przestał oddychać, ale wciąż się poruszał, jakby był czymś innym. Reyes spojrzał przez wizjer jeszcze raz i przysiągł, że widzi, jak martwe słońce porusza się o ułamek stopnia. Ale to nie słońce się poruszało, to przestrzeń za nim. Coś tam było. Coś, co przyglądało się ludzkości i czekało. Nie na spotkanie. Na koniec. I Reyes po raz pierwszy pomyślał, że śmierć być może byłaby łaską.
W ciszy umierających słońc ludzkość odkryła ciemność, gorszą niż śmierć. Gdy Naraka z trudem wymknęła się z układu Y trzysta czternaście, jej komunikatory zaczęły odbierać zakłócone transmisje, nie z Talassy, lecz z odległych sektorów, które od miesięcy uznawano za zaginione. Komandor Reyes siedział w ciemnym centrum dowodzenia, gdzie światło ograniczono do minimum z powodu awarii zasilania, i słuchał nawracających szeptów z kanału czterdzieści cztery Kelvin. Oni są w nas, powtarzał głos, kobiecy, z fragmentami zakodowanej identyfikacji, U S S Novaterra, uznana za straconą piętnaście miesięcy temu w sektorze Xilot Prime. Reyes kazał natychmiast otworzyć archiwa, każdy statek, który odnotowano jako zaginiony w martwym pasie, każdą niestabilną transmisję, każdą wzmiankę o słońcach gasnących bez przyczyny. Zespół doktor Vergina, obecnie kierowany przez zastępczynię naukową Ilię Sen, odkrył wzorzec. Każda utracona jednostka nadawała sygnał tuż przed zniknięciem, a wzorzec dźwiękowy zawierał zakodowane informacje, których nikt wcześniej nie zauważył. Tylko że to nie były dane. To były wspomnienia. Ludzki mózg nie był gotów ich przyswoić. Dwóch techników po analizie ścieżki dźwiękowej popełniło samobójstwo. Trzeci po prostu przestał mówić i wyciął sobie język. Reyes zażądał odpowiedzi od dowództwa i otrzymał coś gorszego, zaproszenie na zamknięty kanał komendy przestrzennej. Pojawiła się admirałka Naila Grivon, postać, o której krążyły plotki, że dowodziła tak zwaną operacją Pochodnia, tajną misją sprzed dekady, która miała rzekomo zniszczyć pięć zamieszkanych światów jednym rozkazem. Jej twarz była nieruchoma, ale oczy nie ukrywały strachu. To nie pierwszy raz, powiedziała bez wstępu. Wojna się już zaczęła. Po prostu nie potrafimy rozpoznać przeciwnika. W ciągu godzin admirałka zwołała grupę uderzeniową pięć krążowników klasy Tempest, trzy lotniskowce orbitalne i eksperymentalny pancernik Covenant, zdolny do prowadzenia walki w martwych przestrzeniach kwantowych. Reyes został awansowany do roli taktyka misji rozpoznawczej, a Naraka, jako jedyny statek, który wrócił z ciemności, miała prowadzić flotę do układu Reticuli osiem, kolejnej martwej strefy. Ale jeszcze przed wyruszeniem floty wydarzyło się coś, co wymknęło się poza protokoły. Z pokładu Naraka zniknęła Mira, porucznik, która mówiła nieznanym językiem. Jej kajuta była pusta, nie było śladów przymusu. Kamery wewnętrzne pokazały coś jeszcze dziwniejszego. W nagraniu z ostatnich godzin jej obecności obraz nagle rozmazał się w ciemną plamę, po czym zgasł. Gdy zapis przywrócono klatka po klatce, ukazała się scena, która sparaliżowała dowództwo. Mira stała naprzeciw drzwi, naga, z oczami całkowicie czarnymi, a jej głos mówił bez otwierania ust: nie patrz na to, co nie żyje. To, co nie żyje, chce, żebyś patrzył. Po tej scenie obraz się wypalił.
Dosłownie, nośnik danych przestał istnieć, pozostawiając jedynie popół w obudowie. Sen wprowadziła pojęcie kontakt spektralny klasy Sigma, oznaczenie czegoś, co nie ma formy, ale pozostawia obecność. Ustalono, że każda misja mająca kontakt z ciemnością zostaje uznana za potencjalnie skażoną. Admirałka Grivon zarządziła zniszczyć każdą jednostkę, która złamie procedury. Tu nie będzie litości. Reyes nie protestował, po raz pierwszy rozumiał, że litość może być aktem zdrady. W międzyczasie odkryto nowy sygnał z układu N O S G. Tym razem nie był zakłócony. Był nadzwyczaj czysty obraz cztery K, kolory nieskazitelne, jakby nadawał z bliskiego systemu. Pokazywał salę dowodzenia fregaty Talia, zaginionej osiem lat temu. Wewnątrz siedziała załoga martwa, rozkładająca się, ale ruszająca. Wszyscy patrzyli w kamerę. Po trzydziestu siedmiu sekundach nagranie kończyło się zawsze tą samą sekwencją, ekran stawał się czarny, a na nim pojawiał się napis w języku, którego nikt nie znał, ale który każdy widz rozumiał intuicyjnie: oni patrzą. Patrz dalej. Sen wyciągnęła wniosek, który przeszedł do raportu klasy Omega. Ci, którzy zostali zainfekowani ciemnością, nie giną, stają się jej nośnikami. Ciało przestaje być sobą, ale nie przestaje funkcjonować. To nie wirus, nie bakteria. To proces informacyjny. Jakby obca świadomość przesyłała siebie przez wzorce światła, dźwięku i myśli. W reakcji admirałka zatwierdziła stworzenie protokołu Edenu zakładającego zniszczenie wszelkich form życia w układach objętych ciemnością, bez ostrzeżenia. Ziemia milczała. Rada ludzkości była podzielona. Większość nie chciała zaakceptować istnienia wroga, którego nie dało się zabić, zrozumieć, czy nawet uchwycić. Reyes tymczasem powrócił do swojego dziennika pokładowego, gdzie z niepokojem zauważył, że ostatnie trzydzieści dwa wpisy nie należały do niego. Miały jego I G, jego styl, jego głos. Ale nie jego myśli. W ostatnim wpisie, datowanym na jutro, widniał krótki komunikat: cisza to tylko początek. Oni nie chcą zniszczyć ludzkości. Oni chcą ją przebudować. Z zimnym potem na karku Reyes spojrzał w lustro swojej kabiny i przez ułamek sekundy miał wrażenie, że coś za nim się uśmiecha. Ale gdy się odwrócił, był tylko cień. Cień, który nie znikał. W martwym świetle umierających gwiazd ludzkość zaczęła rozumieć, że zniknięcia to nie koniec, to początek czegoś, co pamięta. Flota Tempestów i pancernik Covenant płynęły ku kolejnemu martwemu układowi Reticuli osiem, prowadzone przez Narakę.
Atmosfera na mostku była napięta niemal do granic wytrzymałości, każdy ruch sensorów oznaczał możliwy kontakt z niewidzialnym zagrożeniem. Reyes, teraz już doświadczony i nieco cyniczny, nie spuszczał z oczu wykresów radarów i map kwantowych, które miały za zadanie wykryć anomalię zwaną ciemnością. Wśród załogi rozprzestrzeniały się plotki o dziwnych zjawiskach, nawigatorzy widzieli ruchome cienie w ciemnościach kosmosu, inżynierowie słyszeli szepty dochodzące z pustych kabli, a piloci odczuwali, jakby ktoś obserwował ich zza osłony skafandra. Gdy weszli w martwy obszar układu Reticuli osiem, systemy zaczęły wariować, zniknęły sygnały komunikacji z jednym z krążowników Tempest. Próbując nawiązać kontakt, Reyes i admirałka Grivon usłyszeli jedynie przeraźliwe, nieludzkie odgłosy, przypominające rozpaczliwe krzyki i szumy metalicznego szumu. Wkrótce potem frajda chaosu dotknęła Harknessa, jednego z krążowników flagowych, który natychmiast przestał odpowiadać na wezwania. Po kilku godzinach flota została zaatakowana przez coś, co nie miało jasnej formy. Przestrzeń wokół statków wydawała się załamywać i drżeć, jak gdyby była cieniem na cieniu. Statki zaczęły tracić sterowność, a na pokładach załóg wybuchały ataki paniki, halucynacji i bezsenności. Reyes, widząc jak jeden z pilotów odruchowo wystrzelił do swojego cienia, po raz pierwszy poczuł, że to coś jest nie tylko bytem obcym, lecz manifestacją czystego terroru, prawdziwym okiem otchłani. Na pokładzie Naraka doktor Verdyn, coraz bardziej przerażony tym, co odkrywał, przekonywał Reyes, że ciemność jest czymś żywym na poziomie kwantowym, strukturą, która nie tylko pochłania światło i materię, ale także świadomość. Wszyscy, którzy mieli z nią kontakt, stawali się częścią jej zbiorowej istoty. W trakcie jednej z prób kontaktu z Harknessem, Reyes i jego zespół zaobserwowali obraz, który przypominał spojrzenie milionów oczu rozrzuconych po bezkresnym mroku, jakby sama przestrzeń była obserwowana przez niewidzialne stworzenie. To spojrzenie przeniknęło do ich umysłów, wplatając się w sny i myśli. W tym samym czasie technik Han ujawnił, że w rejonie ataku pojawiła się fala mikrofal o nieznanej naturze, zdolna do dezorientacji elektroniki, co dodatkowo utrudniało manewrowanie i łączność. Reyes zaczął kwestionować, czy istnieje jakakolwiek taktyka przeciwko wrogowi, który operuje na poziomie fundamentalnym, manipulując rzeczywistością. Gdy flota próbowała wycofać się, kolejny statek, fregata Talia druga, nagle wybuchła, ale to nie była zwyczajna eksplozja. Fragmenty wraku pozostawały widoczne przez ułamek sekundy, po czym znikały, jakby były rozpuszczane przez niewidzialną siłę.
Na mostku Naraka zapanowała panika, admirałka Grivon wydała rozkaz, natychmiastowe odcięcie kontaktu i ewakuacja. Reyes wiedział jednak, że ucieczka nie rozwiąże problemu. Ciemność rośnie, pochłaniając wszystko, co napotka. W ostatnich chwilach przed wycofaniem Naraka odebrała sygnał S O S, nagrany przez zainfekowanego oficera z Harknessa. Jego głos był przeraźliwy, pełen szaleństwa i przekleństw, które nie miały sensu. Oni patrzą. Oni żyją we mnie. Nie ma ucieczki. Tylko cisza. Ostatnia wiadomość została przerwana przez łomot, jakby coś uderzało w drzwi jego kajuty. Reyes spojrzał przez wizjer na martwą przestrzeń, gdzie gasły kolejne gwiazdy, i poczuł, że ludzkość stanęła u bram własnego końca. Ale wiedział też, że to nie śmierć, a coś gorszego, ciemność, która pożerała nie tylko życie, ale i pamięć o nim. I ta myśl ściskała mu gardło bardziej niż sama śmierć. Gdy Naraka i reszta floty uciekały z układu Reticuli osiem, nikt nie zauważył, że zaginiona porucznik Mira pozostawiła coś więcej niż tylko tajemnicze wspomnienie. W cieniu jej zniknięcia kryło się coś, co miało przewyższyć nawet najgorsze koszmary dowództwa. Po powrocie do stacji orbitalnej Artemis, Reyes i doktor Iliad Sen rozpoczęli intensywne badania zebranych danych z martwych układów. Ich odkrycie było przerażające. W każdej z zainfekowanych stref pojawiały się fragmenty zakodowanej świadomości, przypominające echo dawnych mieszkańców, którzy stali się częścią ciemności. Naukowcy nazwali to przebudzeniem, momentem, gdy byt przestawał istnieć jako indywiduum i zaczynał funkcjonować jako część zbiorowej, rozproszonych istot. Doktor Tsen, na własnej skórze doświadczając objawów kontaktowego zespołu spektralnego, zaczęła tracić poczucie czasu i przestrzeni. W swoich snach widziała gwiazdy, które umierały po kolei, a w ich miejscu pojawiały się bezdenne otchłanie, które szeptały jej słowa, jakby starały się przekazać zapomnianą tajemnicę. Reyes, mimo sceptycyzmu, zaczął dostrzegać u niej symptomy tego samego, co załoga zainfekowanych jednostek. Wśród załogi stacji pojawił się konflikt, czy kontynuować badania, narażając się na nieznaną formę infekcji, czy też odciąć się całkowicie i pozwolić ciemności rozprzestrzenić się dalej? W tym samym czasie admirałka Grivon przygotowywała kolejną, bardziej brutalną ofensywę operacji Świt. Plan zakładał użycie nowo opracowanego systemu broni opartego na promieniach kwantowych, które miały rozbijać same podstawy przestrzeni, niszcząc ciemność wraz z nią, niezależnie od tego, czy w tym czasie znajdowali się tam ludzie, czy nie. Reyes sprzeciwiał się jednak strategii masowej zagłady. Zamierzamy walczyć z cieniem, którego nie rozumiemy, mówił podczas narady.
A może to cień jest naszą przyszłością, nie końcem? Doktor Tsen, choć zmęczona i słaba, postanowiła przeprowadzić ryzykowny eksperyment, wysłać własną świadomość do zewnętrznego świata ciemności za pomocą protokołu neuralnego. Wyniki były natychmiastowe i katastrofalne. Tsen zniknęła na kilka godzin, a po powrocie miała błyszczące, czarne oczy, dokładnie takie, jakie widziano u zainfekowanych. Jednak to nie było jedyne zaskoczenie. Jej umysł, choć nadal ludzki, zaczął nadawać sygnały w nowym, nieznanym języku, który zrozumiała tylko Mira, zaginiona porucznik, powracająca nieoczekiwanie na Narakę podczas przygotowań do operacji Świt. Nie było w niej śladu paniki ani strachu, jej ciało wydawało się zaledwie powłoką, przez którą przemawiała nowa, obca inteligencja. Mira mówiła o tym, że ciemność nie jest anihilacją, lecz ewolucją, kolejnym etapem istnienia, gdzie ludzkość musi się przekształcić lub zginąć. Zespół musiał zmierzyć się z pytaniem, czy Mira jest teraz zagrożeniem, czy kluczem do przetrwania? Reyes czuł ciężar odpowiedzialności jak nigdy wcześniej, stojąc między nieustępliwą militarną siłą admirałki Grivon a obietnicą przemiany, którą niosła Mira i Tsen. Napięcie między nimi rosło, gdy czas naglił, a wszechświat wokół nich powoli gasł, a w ciszy umierających słońc rodziło się nowe, mroczne życie. Wszystko prowadziło do jednego pytania, które rezonowało na wszystkich poziomach. Czy ludzkość przetrwa, jeśli zaakceptuje ciemność? Czy też samo milczenie umierających gwiazd okaże się jej grobowcem? Po powrocie Mairi, z jej cichą, niemal hipnotyczną obecnością, atmosfera na Narace zmieniła się na zawsze. Porucznik nie przypominała już siebie, jej ruchy były precyzyjne, ale mechaniczne, a oczy, ciemne jak przestrzeń bez gwiazd, wydawały się widzieć coś, czego nikt inny nie dostrzegał. Reyes spędzał długie godziny w rozmowach z nią, próbując wydobyć choćby okruch człowieczeństwa spod warstwy tajemnicy, którą Mira nieświadomie rozpościerała wokół siebie. Tymczasem doktor Tsen walczyła z wewnętrznymi zmianami, jej umysł był podzielony między dawne ja a nieznane impulsy, które narastały wraz z każdym dniem. Naukowcy na Artemis i Narace coraz częściej słyszeli od niej język, który przypominał coś między matematycznym wzorem a modlitwą do nieznanej istoty. Z kolei admirałka Grivon, nieprzejednana w swojej wojennej wizji, przygotowywała kolejne kroki operacji Świt, poszerzając flotę i wprowadzając do użytku nowe, brutalne technologie, mrożące krew w żyłach kwantowe ładunki zdolne niszczyć cały układ gwiezdny. Reyes zaczął jednak zauważać niepokojące anomalie. Podczas ćwiczeń załoga Mairi zdawała się reagować na niewidzialne bodźce, a jej słowa potrafiły przeniknąć do umysłów, wywołując halucynacje i wspomnienia, które nigdy nie miały miejsca.
Nocami Reyes miał sny, w których stawał się gwiazdą, pulsującym sercem umierającego układu, który przesyłał sygnał w przestrzeń, wołając o przebudzenie. Pewnego dnia Mira zaprosiła go do tajnej sekcji statku, gdzie odsłoniła przed nim panel kontrolny, który nie odpowiadał żadnej znanej technologii ludzkości. To ich sposób komunikacji, powiedziała cicho, palcami muskając niebieskie światło, które pulsowało jak żywy organizm. Wtedy Reyes zaczął rozumieć, oni, ci, którzy żyli w ciemności, nie byli wrogami w tradycyjnym sensie, lecz formą życia, którą ludzkość dopiero miała poznać. Ale ta wiedza niosła ze sobą przerażającą odpowiedzialność, bo tak jak światło umiera w ciemności, taki człowiek musi zaryzykować przemianę albo zginąć. Doktor Tsen, której stan zdrowia pogarszał się wraz z wewnętrznymi konfliktami, poddała się ostatniemu eksperymentowi, połączeniu swej świadomości z neuralną siecią Mairi. W ich umysłach zaczęły powstawać obrazy świata, gdzie życie i śmierć stapiały się w jedno, gdzie pamięć przetrwała jako fala energii, a świadomość rozproszyła się jak mgła po galaktyce. W tych momentach Reyes zdał sobie sprawę, że ciemność nie była końcem, lecz początkiem nowej ery, w której człowiek musiał wyjść poza swoje biologiczne ograniczenia. Tymczasem na Ziemi Rada Ludzkości toczyła zacięte debaty, czy zaakceptować nową rzeczywistość, czy kontynuować wojnę, która mogła pochłonąć całą cywilizację. W cieniu tych wydarzeń wciąż niepokojące transmisje zaginionych statków stawały się coraz bardziej złożone, a głosy w eterze zaczęły tworzyć coś, co przypominało pieśń, pieśń o przebudzeniu i transformacji. Reyes patrzył na Mirę i Tsen, wiedząc, że klucz do przetrwania nie leży w walce, ale w zrozumieniu i przemianie. I choć przyszłość była niepewna i pełna ciemności, pierwszy raz od dawna poczuł, że w tej ciszy umierających słońc kryje się iskra nadziei, iskra, która może odmienić losy ludzkości. Gdy echo przebudzenia rozbrzmiewało w umysłach Mairi i Tsen, Reyes coraz wyraźniej odczuwał ciężar rosnącej niepewności. Na Narace rozgrywała się walka nie tylko o przyszłość ludzkości, ale o zachowanie samej tożsamości człowieka. Mira i doktor Tsen, coraz bardziej splecione z ciemnością, stały się pomostem między tym, co znane, a tym, co obce i niepojęte. Kiedy admirałka Grivon naciskała na przygotowania do operacji Świt, Reyes wraz z nimi coraz bardziej kwestionował sens brutalnej ofensywy. Rozpoczęły się nieformalne spotkania załogi, gdzie żołnierze, naukowcy i dowódcy dzielili się przemyśleniami o granicach własnej świadomości i sensie istnienia. W nocy Reyes miał wizję, był w środku umierającej gwiazdy, której promień rozbłysnął na chwilę, a potem zgasł na zawsze. W tym błysku ujrzał obrazy stworzeń żyjących w bezczasie, będących czystą energią świadomości, bez ciała i lęku przed śmiercią.
Mira i Tsen próbowały nauczyć go rozumieć ten świat, przekazując słowa, które brzmiały jak modlitwa i formuła naukowa jednocześnie. W miarę upływu dni Reyes zauważył, że ich ciała zaczynają zmieniać się, mikrostrukturami przechodzącymi z materii do form kwantowych, niemal niewidzialnych. Z każdym kontaktem z ciemnością traciły część swego człowieczeństwa, ale zyskiwały nowe, potężne możliwości, zdolność łączenia się siecią wszechświata, percepcję rzeczywistości na poziomie cząstek i fal. Tymczasem na Ziemi trwały napięte negocjacje polityczne, świat musiał zdecydować, czy zaakceptować nową formę bytu, czy bronić tradycyjnych wartości, nawet jeśli oznaczało to zagładę. Zaskakująco, część przywódców zaczęła widzieć w ciemności szansę na nieśmiertelność, podczas gdy inni traktowali ją jak ostateczne wyzwanie. W tym chaosie pojawił się nowy sojusznik, starożytna rasa, znana jako Aelari, której statek pojawił się nagle na orbicie Artemis. Przedstawiciele Aelari twierdzili, że ciemność jest fazą ewolucji, przez którą przeszły ich przodkowie i że mogą pomóc ludzkości odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Jednak ich obecność wzbudziła podejrzenia, czy ich pomoc nie ma drugiego, mroczniejszego celu? Reyes, Mira i Tsen zyskali dostęp do tajnych archiwów Aelari, gdzie odkryli fragmenty historii mówiące o tym, że ciemność to pamięć wszechświata, żywa i świadoma, gotowa przyjąć tych, którzy potrafią się z nią zjednoczyć. W międzyczasie coraz częściej pojawiały się przypadki przebudzenia wśród załogi, żołnierze i naukowcy zaczynali odczuwać symbiozę z ciemnością, tracąc swoje dawne ja, ale zyskując potężne zdolności. Reyes stanął przed wyborem, walczyć do końca za stary świat, czy stać się częścią tej nowej, nieznanej formy istnienia. Gdy przygotowania do operacji Świt weszły w decydującą fazę, wszyscy czekali na moment, kiedy ludzkość przekroczy granicę między śmiercią a nowym życiem. Cisza umierających słońc zdawała się teraz pulsować rytmem, który można było tylko nazwać początkiem, początkiem nowej ery, gdzie granice świadomości przestały mieć znaczenie. W miarę jak operacja Świt zbliżała się do apogeum, flota ludzkości była gotowa do ostatecznego starcia z ciemnością, choć wielu z nich już nie było pewnych, z kim lub czym walczą. Reyes, Mira i doktor Tsen znaleźli się w centrum wiru wydarzeń, stali na granicy dwóch światów, pomiędzy światłem, które gasło, a mrokiem, który powoli pożerał wszystko. Mira, już niemal w pełni zjednoczona z ciemnością, stała się żywym kanałem między tym, co ludzkie, a tym, co ponadludzkie. Jej głos, teraz cichy, ale przeszywający, przekazywał dowództwu fragmenty informacji o strukturze wroga, ogromnej sieci świadomości, rozciągającej się na skalę galaktyki, zdolnej adaptować się i przenikać każdą formę życia i materii. Doktor Tsen, walcząc z wewnętrznymi zmianami, stała się kluczową postacią dla zrozumienia, jak można współistnieć z ciemnością bez całkowitej utraty człowieczeństwa.
Admirałka Grivon, pomimo rosnących wątpliwości, nie cofnęła rozkazu, operacja Świt miała się rozpocząć, a ludzkość miała rzucić ostatnie światło na umierające słońca. Gdy flota wkroczyła w obszar ciemności, systemy walki i nawigacji zawiodły niemal natychmiast. Statki traciły łączność, a załogi doświadczały halucynacji i napadów paniki. Jednak to nie był zwykły atak. Ciemność zdawała się reagować na emocje i myśli ludzi, jakby żyła i uczyła się z każdej interakcji. W tych chwilach Reyes doświadczył czegoś, co zmieniło jego postrzeganie rzeczywistości. Poczuł, jak jego świadomość zaczyna rozpraszać się, jednocześnie zyskując dostęp do nieskończonych informacji o wszechświecie, czasie i istnieniu. Mira była jego przewodnikiem, poprzez nią Reyes przeszedł przez warstwy ciemności, zobaczył krajobrazy martwych gwiazd i usłyszał szepty zapomnianych cywilizacji. Po drugiej stronie tej kosmicznej otchłani zobaczył, że ciemność to nie tylko zagłada, ale i kolekcja wspomnień, marzeń i lęków wszystkich form życia, które kiedykolwiek zniknęły z wszechświata. Wtedy przyszło uderzenie operacji Świt, kwantowe ładunki eksplodowały w przestrzeni, rozrywając czasoprzestrzeń i powodując falę energii, która przesunęła granice rzeczywistości. Flota została rozbita, wiele statków zniszczono, ale ciemność, choć osłabiona, zaczęła się rekonstruować i adaptować z przerażającą szybkością. Zrozumienie przyszło z bólem, ciemność nie dała się pokonać konwencjonalną siłą. Reyes, Mira i Tsen, teraz niemal całkowicie zjednoczone z nią, podjęły decyzję, która zmieniła bieg historii. Zamiast walczyć, postanowili spróbować ją zrozumieć i zaakceptować. W ostatnim, dramatycznym kontakcie Mira wysłała sygnał przez ciemność, wezwanie do porozumienia i współistnienia. Głos ludzkości, spleciony z echem umierających gwiazd, zadrżał w pustce kosmosu, obiecując nowe początki. Cisza, która zapanowała po bitwie, była głęboka i niepokojąca, ale w niej Reyes dostrzegł coś, co wcześniej umykało, iskierkę życia, której żadna ciemność nie może zgasić. W martwej ciszy po zniszczeniach operacji Świt wszechświat zdawał się oddechem powoli odzyskiwać równowagę. Reyes, Mira i Tsen, trójka ludzi na krawędzi dwóch światów, stali się pionierami nowej drogi. Ciemność, która jeszcze niedawno była dla ludzkości tajemniczym i przerażającym wrogiem, teraz odsłaniała przed nimi swe kolejne oblicze, nie jako ostateczna zagłada, lecz jako transformacja, której sens ludzkość ledwie zaczynała pojmować. Mira, choć już niemal całkowicie połączona z kolektywną świadomością ciemności, wciąż zachowała resztki ludzkiej empatii i pamięci. To właśnie ona stała się głosem nowego sojuszu, między ludźmi a istotami, które niegdyś były tylko mrokiem. Doktor Tsen, dzięki swojej niesamowitej wytrzymałości, pomogła opracować nowe technologie, które łączyły ludzką świadomość z tą tajemniczą siecią energii, otwierając drogę do bezprecedensowej eksploracji kosmosu, nie poprzez podboje i walkę, ale dzięki zrozumieniu i współistnieniu.
Reyes stał się mediatorem, mostem między tym, co biologiczne, a tym, co kwantowe i niematerialne. Jego wizja ludzkości ewoluowała, nie jako rasy zbrojnych statków i kolonizatorów, ale jako bytu zdolnego do transcendencji i wspólnego istnienia w harmonii z wszechświatem. W tej nowej rzeczywistości rasa ludzka nie była już samotna, łączyła się z echem dawno zgasłych gwiazd, pamięcią setek cywilizacji, które nie zginęły, lecz przemieniły się w coś większego. Na Ziemi oraz wśród pozostałych ludzkich kolonii rozpoczęła się rewolucja świadomości. Starzy przywódcy zostali zastąpieni nowymi, którzy postrzegali życie i śmierć jako część nieskończonego cyklu przemiany. Floty wojenne zostały przekształcone w statki eksploracji i nauki, a ludzkość podjęła podróż w nieznane bez strachu, ale z pokorą i nadzieją. Ostatnie sceny rozgrywały się w centrum sieci ciemności, gdzie Mira, Reyes i Tsen razem z istotami kolektywu obserwowali rodzącą się nową erę, erę, w której milczenie umierających słońc nie było już ciszą śmierci, lecz preludium do symfonii życia, która miała rozbrzmiewać w nieskończoność. I choć nikt nie wiedział, jakie wyzwania czekają na ludzkość w tym nowym świecie, wszyscy czuli jedno, że w ciemności można znaleźć światło, które nigdy nie zgaśnie.